Cześć, witajcie, z tej strony Espace, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej ukochanej, dynamicznej gry M M O R P G Margonem, w którym gram sześcioma profesjami. Na samym starcie nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę. E, dzisiaj zaczniemy sobie tutaj delikatnie od kolosów. E, jest godzina siedemnasta trzydzieści. E, tutaj nie ma jakiegoś takiego, że bijemy załóżmy codziennie o tej samej godzinie, tylko e, zazwyczaj właśnie o różnych. Mi czterdziesty raz z rzędu chyba leci torba, chciałem coś wreszcie tutaj dla siebie, ale no niestety nie ma nic. E, ogólnie, jak już zauważyliście tutaj zmiany, mam pierek na trzysta, chyba z Tanrota, mam e, z otchłani rączki, e, no i zakupiłem ostatnio i zakupiłem ostatnio e, taki oto, e, taki oto super e, naszyjnik. Bardziej tego wymieniłem, bo udało mi się zlotać z udało mi się zlotać z chyba, jak dobrze pamiętam, Zufa hełmik Mactrop i e, dzięki temu e, go wymieniłem, tam dorzuciłem chyba z dwa hera i, e, i mam taki oto fajny itemek. Jest to git dla mnie z tego powodu, że e, no, muszę budować E Q sobie tam na trzysetce. Jak widzicie, jest ubogie, jest bardzo ubogie, no ale staram sobie e, jakoś radzić e, w trudnych sytuacjach. Tutaj sobie zbijemy jeszcze E dwa. Ogólnie e, napisaliście, że fajnie jakby odcinek był na starym interfejsie, więc posłuchałem was, e, robię na starym interfejsie. Z takich nowinek jeszcze odnośnie na przykład tej postaci. E, czy ubijemy dwójkę? Ubijemy dwójkę. Dobra, e, nowinek z tej postaci, no to na przykład to, że e, udało mi się na plus jeden e, sobie wbić zbrojkę, e, ponieważ po otchłani zająłem dwudzieste miejsce. No i otwierałem sobie te skrzynki, poulepszałem sobie troszeczkę zbroję, ale najlepsze, bo zająłem jakieś, w ogóle, pokażę wam zresztą, co ja wam tu będę mówił o otchłani, jak ja wam to mogę pokazać. E, zająłem tutaj na Espace pięćdziesiąte szóste miejsce, no i tam mało dostałem tych, tych rzeczy, no ale wszystko wymieniałem na skrzynki. E, no i ogólnie poleciała mi legenda, poleciał mi ten hełmik, e, zresztą zawsze sobie możecie wejść u mnie tutaj na profil, e, nie wiem, czy tutaj załapię, ale no jest na profilu, wierzcie mi. Eee, no i lotnął mi ten hełmik, który powinienem nosić na palku, ale go nie noszę tam. Eee, dlatego też, czekajcie, teraz tutaj będziemy mieli e, kolosa. Stąd sobie pójdziemy, też będzie bliżej. A widzę, że już sobie tutaj goście stoją. Eee, w ogóle to, ten, to sobie przeniosę tutaj po lewej stronie. Specjalnie skonfigurowałem dzisiaj dla was, e, specjalnie skonfigurowałem dzisiaj dla was Ten stary interfejs, bo no ja ogólnie gram na co dzień na nowym, no ale że chcieliście, no to stwierdziłem, że czemu nie. Stwierdziłem, że czemu nie i będzie, i będzie na starym odcinek, więc no E Q się ma tutaj tak, tutaj są jakieś, są też jakieś zamienniki typu hełmik z cebekiem, tylko teraz nie bardzo mam zastosowania na niego, bo ten hełmik mam na plus cztery, więc nie wiem, co zrobić z tym hełmikiem. Bardzo go lubię ogólnie. E, łapki też mam takie, ale no nie noszę ich e, póki co, no bo lepsze są te e, z pająka. No jeszcze będę tutaj kombinował, jeszcze tutaj będę delikatnie kombinował, że tak powiem, e, z tym, e, z tym E Q. Co wyjdzie? Nie mam pojęcia. E, czasem jeszcze zakładam sobie ten pierek, bo on jest na przykład dobry, ma dużo S A, ale e, minusem tego pierka jest to, że nie posiada uniku w ogóle. W ogóle nie posiada uniku, ale za to posiada dużo życia e, i zabiera e, manę, jak i enę. A w połączeniu z tym jest to całkiem dobrze. Pewnie na salę rozdzierania poleciał mi tele teleport, więc okej. E, w takim razie wyjdziemy sobie stąd i tepniemy się tam od razu, e, bo staniemy sobie tutaj na dwójce, bo w sumie czemu nie. E, ostatnio były te trzy bicia na weekendzie E dwa, ale nic ciekawego, e, Jezu, E dwa, kolosów, nic ciekawego niestety nie poleciało. Sam jakiś syf, ale w trzecim biciu w niedzielę byłem jedno okienko od budków z Lulka na sto dziewięć osiem z O R-ką, które no trochę chciałbym. Fajnie by się tu mi gdzieś wpasowały do E Q, ale no niestety budki są nie dla mnie na ten moment. E, tutaj kumpel z klanu o niku Martirenti zdobył. Może ja sobie tutaj po prostu stanę, o. I tak stoję tak już teraz na tak każdej dwójce, nic takiego nie potrzebuję, ale akurat mam. E, z ciekawszych rzeczy, no to ekspię sobie jeszcze tutaj postać. Ekspię sobie cały czas postać na sto sześćdziesiąt siedem, e, bo tego tropka, co miałem na sto sześćdziesiąt siedem, przebiłem na trzysta. No a teraz sobie, o, tutaj na jakichś korredach czy innych dziwnych e, stworzeniach ekspię. E, nie wiem, jak jeszcze jak długo mi to zajmie na dobrą sprawę. Mam tu niby jakieś błogo i, i poprzekładane rzeczy z i poprzekładane rzeczy z e, Palka osiemdziesiątego trzeciego. E, w ogóle nadeszły zmiany fajne, e, znaczy fajne, no nadeszły zmiany. E, na przykład pamiętacie, tutaj był ten grubiarz Ochlaj, czy jakoś, czy Ochlaj grubiarz, nie pamiętam jak on się nazywa, taka dwójka. Nie ma już jej tutaj teraz. E, jeżeli zerkniecie sobie w aktualności, przedział osiem pięć sto zostało zmienione. Na przykład Kostek ma teraz, e, Kostek ma teraz osiemdziesiąty piąty, czyli taki jaki miał e, Opek, ale na odwrót Opek ma siedemdziesiąty czwarty. Są pozmieniane itemki, wejdźcie sobie na forum, pooglądajcie, więc jeżeli nie ogląd-, na przykład nie gracie dosyć długo w tą grę, ale na przykład czasem wbijacie na odcinki, bo wiem, że jest też takie, są też takie osoby, no to zachęcam was bardzo do tego, bo, e, naprawdę, naprawdę fajne rzeczy tam, e, możecie sobie zobaczyć. E, oni teraz biją, jeżeli się nie mylę, sto siedemdziesiątego pierwszego. Może uda mi się jeszcze tutaj tak na szybko dziewięć trzy dobić, sprzedać syf i, e, szybko pobiec tutaj na kolosa dziewięć zero, e, bo właśnie tutaj na tym kolosie może coś mi poleci na tropa. Nie będę schodził w sumie z królika, e, bo tam gdzieś chyba stoję na osiemdziesiątym trzecim na króliku. A tak to sobie tutaj gdzieś podlecę i, e, dobra, dobiję sobie na spokojnie level. Nie, nie dobiję, już, już jest czas. E, czy ja mam miejsce? Mam jakieś miejsce. Już, e, już tutaj muszę lecieć. Napiszę im, że idę. E, idę dziewięćdziesiątkę. E, fajnie jakby naprawdę coś do expa tutaj ciekawego było. Fajnie jakby jakaś zbroja w ogóle poleciała, bo widzicie, tu jest takie E Q trochę z łapanki, jak możecie zauważyć. Kurde, coś czuję, że nie zdążę. Coś czuję, że nie zdążę, że powinienem wcześniej tam wyjść i w ogóle już źle idę, więc... E, więc mam nadzieję, że tutaj kumple gdzieś poczekają. Chociaż znając, znając to, że jest godzina siedemnasta, pewnie ktoś tam jeszcze w pracy siedzi albo się zbiera do pracy, to ubiją to szybko i nie zaczekają na mnie, ale miło by było z ich strony jednak, jakby to zrobili. E, Hermiona Gringer opuściła, Litwunia opuścił. Eee, coś mi się wydaje, że już chyba to ubili, że ja tam niepotrzebnie idę. No oczywiście, że ubili. <laughs> Oczywiście, że ubili. O kurde, no to niepotrzebnie schodziłem. Dobra, w takim razie sobie niestety dziewięćdziesiątki wam nie pokażę, ale posprzedaję sobie tutaj syf. Ogólnie y, komentarz bardzo fajny ostatnio gość zadał e, pod ostatnim odcinkiem. Pod ostatnim odcinkiem gość zadał fajne pytanie i zaraz wam je się postaram przeczytać. E, było takie no, dosyć, e, dosyć nietuzinkowe. Wszyscy tam wiecie, e, srałeś dzisiaj, bla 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 bla, a gość zadał, e, no poza tym, że weź zmień interfejs, bo nie da się oglądać, co jest chyba normą, jeżeli chodzi o nagrywanie. E, jeszcze sobie aukcję tutaj lukniemy, tak na szybkości. E, ale był tutaj odcinek. E, siemanko, pytanko, jakie masz perspektywy na e, plus minus od pięciu do dziesięciu lat życia, czym się zajmujesz? E, i to jest na przykład fajne pytanie, takie, że tak powiem, przyszłościowe. E, jakiegoś takiego wielkiego planu nie mam, ja tak żyję chwilą, jak się tylko da. E, no co, obecnie e, pracuję w firmie, która się zajmuje ogólnie w branży paliw. E, w branży paliw taka pracka biurowa, e, troszeczkę taka logistyka, można powiedzieć.
Od ósmej do szesnastej przy biureczku, kawka, ciasteczko, e, robota, robota jest. E, całkiem ciekawa, nie jest taka monotonna, bo zawsze się coś ciekawego dzieje. Spróbowałem sobie tutaj pójść na piratów, e, ale nie wiem, czy ja tam mam T P do Tuzmer, ale mam T P do Trupiej Przełęczy, więc zobaczymy, e, jak mi tam pójdzie. E, no i No i co? E, na pewno chciałem się coś ze sportem, e, coś ze sportem chciałbym się zająć. E, już chwilę, chwilę się gdzieś tam w tym M M A bawię. E, może nie jakaś kariera wielka zawodnicza, ale, ale na pewno gdzieś tam coś sobie spróbować. Na przykład teraz mam zawody w, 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 w dwudziestego ósmego października w Gliwicach. E, startuję właśnie w pierwszym kroku, tylko nie wiem, jak się z wagą wyrobię, bo ostatnio troszeczkę sobie zmasowałem. Gdzieś tak, e, jadłem jakieś pierdoły typu tu pizza, tu burger, tu jakieś gówno. E, no i przyznam, e, no i przyznam, że dosyć... Ty, a tutaj nie można na tych korred-, tu nie korredach, tylko na tych greksach, tu były greksy kiedyś. E, no i, e, i chciałbym... Tu nie ma nic. Nie, są, ale one mają dziewięćdziesiąty level, to jest tak jak te korredy. Chciałem zobaczyć, jak mi na tych piratach pójdzie, chociaż no, cudów się nie spodziewam. E, no, no i startuję w tych zawodach. E, muszę do osiemdziesiąt, osiemdziesięciu czterech kilogramów się z wagą wyrobić. W ogóle jak mi na żółto dało teraz twarz od tego. Muszę się wyrobić z osiemdziesiąt cztery kilo. E, mam tu jakieś trzy kilo niby do tego. Zostało jeszcze, e, zostało jeszcze jedenaście dni. Zobaczymy, jak to wszystko będzie. Już teraz, e, ograniczyłem mocno jakieś, jakieś pierdoły, tylko teraz woda, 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 trening, trening i no liczę, że się uda, bo zapłaciłem już wstępne za to sto trzydzieści złotych, więc nie chciałbym, e, nie chciałbym, żeby mi się to wszystko tutaj, e, gdzieś przepadło, nie? Bo jednak jak płacicie wstępne za te zawody, to później one nie są zwracalne. Z tego, co gdzieś tam czytałem w regulaminach, chyba że z przyczyn niezależnych ode mnie. A niestety waga jest moją przyczyną, a raczej moim utrapieniem. Bardzo mnie ciekawi, czy ja tutaj dam radę w ogóle na tych, e, na tych piratach, bo niby mam ten dziewięćdziesiąty drugi, nie mam tutaj te dwie legendy, e, ale expię zimnem, bo nie mam żadnego łuku. No, mogłem aukcję popatrzeć, jak już tutaj byłem, ale już trudno. Nie mam żadnego fa- fajnego łuku tutaj na, e, na ogień, a powinno się chyba ogniem expić. W ogóle z tego, co się też dowiedziałem ostatnio, jestem, wiecie, że jestem boomerem, jeżeli chodzi o tą grę, mimo że gram w nią naprawdę dosyć długo, e, że, e, na przykład na tropku... Demonis jest dobra! Idziemy na Demonisa, lochy kultu. Idziemy na Demonisa. Fajnie, jeszcze się Demonis... W ogóle już ciemno się, jest godzina siedemnasta czterdzieści, widzicie, jak się już ciemno robi. Tu sobie zbijamy. W takim razie.
E, w lochy będzie chyba najszybciej tędy sobie dojść. Ktoś mi tutaj gdzieś mignął. Ktoś mi gdzieś tutaj mignął na mapie. Fajnie, skrzynkę sobie zawsze tu jakąś zakosimy. Gdzie on jest? Tutaj. Tak? Tutaj? Dobrze? Tak, oni tam idą. Tak, tu jest Demonis. Dobra, to stajemy sobie tutaj przy gościu. W ogóle, czy ja mogę zobaczyć ich E Q? Pokażę kwipunek. To jest też na Paladyna? Ja myślałem, że to jest tylko tanc łowca woj. Oj. Ty, a ten nasz nie jest taki głupi. No taki uniku ma. Nie ma uniku. Nie ma uniku. Tutaj pierek z wakacji gość ma. Ciekawi mnie teraz, jakie będą e, itemki na Halloween. Bo w, właśnie w poprzednim roku były, były takie pierki na sto dziewięć pięć. To teraz nie wiem, czy teraz będzie na dwieście coś, czy, czy na jaki level, czy w dół to chyba będzie szło, czy na sto osiem pięć. Już nie pamiętam, czy to idzie właśnie w dół, do góry. No ale na pewno coś tam ciekawego będzie. Dobra, ubijemy to dzisiaj. Nie wiem, czy na kogoś jeszcze czekamy. Jest sześć osób w grupie. Czy on tutaj klepie w ogóle sobie jakieś skrzynki? Mam już dwadzieścia jeden skrzynek. Mam już dwadzieścia jeden skrzynek, nie wiem w sumie, czy je sprzedać, czy otwierać. Stroju jakby nie potrzebuję, bo e, ten strój, który mam obecnie na sobie, mi się bardzo podoba. Nie zamierzam go zmieniać. A on ma kpal. E, jakby co sobie klepie. Dobra. Idzie jeszcze chyba tropek. Idzie jeszcze chyba tropek, czyli ja mam e, łowca woj. E, Jezu, łowca woj, tanc woj. Oj, oj. Oj, dobra. No i dwie skrzynki. Ogólnie jakoś nie jestem fanem, tak wam powiem, tych skrzynek z tych, e, z tych wszystkich, e, z tych wszystkich tutaj e, herosów. Jest to dobre, ale jakby to było jakby... O, złapałem jedną skrzynkę. Jest to spoko, ale jakby to miało zastępować pusty łup, ale zazwyczaj te, ten łup na przykład z Demonisa zastępowały kulki. Kulki z Dema teraz lotnąć to jest yy, no naprawdę bardzo rzadko się to zdarza, ale no kiedyś, kiedyś jakby lepiej ten Demonis oddawał i te legendy jakoś częściej leciały, te skrzynki jakoś tak, nie wiem, według mnie oczywiście zepsuły to, ale może macie inne zdanie. Mi na przykład się osobiście one nie podobają. Mi osobiście się one nie podobają, ale no cóż. Dobra, stajemy sobie tutaj na pentagramie, na naszej słynnej sekcie. Idziemy jeszcze zobaczyć, e, ubić oczywiście paru piratów, nie będę wam całego expa pokazywał, to się zanudzicie. I tak pewnie już usnęliście trzy razy przy tym odcinku, ale chcę zobaczyć, czy w ogóle jest szansa dla mnie, żebym tam expił, bo to zawsze jest coś, e, to już zawsze jest lepsze niż, niż te koredy, one w sumie już tak tam siedziałem od osiemdziesiątego levela.
A jednak chciałem już zmienić. Chciałbym, w ogóle mam urlop teraz cały tydzień. E, urlop cały tydzień i chciałbym wbić ten sto sześćdziesiąty siódmy. Powiecie, e, przecież to jest parę leveli. Otóż no, dla mnie, dla mnie ekspie... Dużo mi zabierają, ej. No, to zależy też... No, jeszcze chyba nie są dla mnie. Jeszcze one chyba tutaj nie są dla mnie. Jakieś klątwy tu siadały, co prawda, ale to jeszcze nie jest dla mnie. Dobra, my tym oto oficjalnym... Aż mi słuchawki się tutaj przeruszyły. My tym oficjalnym e, deadem kończymy dzisiejszy odcinek. Jak się podobał, nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę. E, fajnie jakby było ze sto, bo ostatnio nie dajecie łapek. Dajcie łapkę, bądźcie, bądźcie kumple i kumpelki. E, dużo łapek, wiadomo, super kolejne odcinki. E, muszę niedługo ogarnąć kogoś do odcinka, głównie nagrywam sam. Jeżeli macie jakieś pytania, propozycje z kim odcinek nagrać, to śmiało piszcie komentarze. Ja tam zawsze jakieś serduszko przypinam, e, zawsze staram się też jakoś odpowiedzieć fajnie, więc e, no co, moi drodzy, dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia. Nara!